Często odczuwamy niewidzialną obecność, która nam towarzyszy. Nawet w najgłębszej samotności mamy poczucie, że jest ktoś, kto troszczy się o nas poza tym, co możemy dostrzec naszymi fizycznymi zmysłami. U niektórych osób intuicja ta objawia się bardziej intensywnie, niczym wewnętrzny szept, który nalega na ostrzeganie, ochronę lub kierowanie. Jednak nie zawsze potrafimy zrozumieć znaczenie tych wrażeń i znaków, co może budzić wątpliwości, niepewność, a nawet strach, że źle je interpretujemy lub że coś jest nie tak. Jednym z problemów, który często pojawia się w tym kontekście, jest obawa, że ktoś nam bliski, zwłaszcza matka, nie chce być z nami sam na sam lub z jakiegoś trudnego do zrozumienia powodu jest nieobecny. Obawy te mogą być związane z realnymi sytuacjami, takimi jak rozłąka, dystans fizyczny lub emocjonalny, a nawet poczuciem, że bez twojego bezpośredniego wsparcia stajemy w obliczu wyzwań. Ale bez względu na okoliczności odczuwamy silne poczucie, że istnieje energia lub siła ochronna, która nas nie opuszcza, nawet gdy jesteśmy sami lub przeżywamy trudne chwile. To właśnie w tym momencie wiele osób zaczyna szukać odpowiedzi u źródeł duchowych, mając nadzieję, że zrozumieją znaki, które otrzymują i znajdą pocieszenie w przesłaniu, że nie są porzuceni, że jest ktoś, kto czuwa nad nimi z miłością i troską, nawet w ciszy. To uczucie, że nasza matka lub ktoś, kogo reprezentujemy jako matkę, chce być przy nas w jakiś sposób, nawet z daleka lub fizycznie nieobecny, zazwyczaj głęboko porusza nasze serca. To wewnętrzna pewność, że pomimo trudności istnieje miłość wykraczająca poza ograniczenia świata materialnego. Często to niewidzialne połączenie ujawnia się za pomocą subtelnych znaków, które wydają się drobnymi szczegółami, ale mają o wiele głębsze znaczenie. Znaki te mogą pojawiać się w sposób, który może wydawać się zwykłym zbiegiem okoliczności, ale w rzeczywistości niosą ze sobą przesłanie ochrony, opieki i tego, że pomaga nam jakaś dobroczynna siła, która zna nasze najskrytsze potrzeby. To uczucie, że ktoś nie chce widzieć nas samych, jest czymś więcej niż zwykłym zmartwieniem. Jest to wyraz tego, że nasza istota poszukuje komfortu, bezpieczeństwa i związku z tym, co jest dla nas najdroższe, nawet jeśli związek ten jest niewidoczny dla fizycznego oka.
Zrozumienie tej dynamiki wymaga czegoś więcej niż tylko chęci zrozumienia tego, co dzieje się wokół nas. Jest to zaproszenie do otwarcia naszych serc i zmysłów na rzeczywistość, którą często zaniedbujemy lub nie doceniamy, ale która ma moc nas przemienić i przynieść nam spokój. Kiedy zauważamy te oznaki, zazwyczaj odczuwamy mieszankę emocji, nadzieję, wdzięczność, a nawet lekki niepokój, ponieważ nasz umysł próbuje zrozumieć to, co niewytłumaczalne. W głębi duszy jesteśmy pewni, że istnieje kochająca obecność, która chce nas chronić i prowadzić, nawet jeśli nie możemy jej zobaczyć ani dotknąć. To spostrzeżenie zachęca nas do większego zaufania niewidzialnej sile, która nas otacza, do wzmocnienia naszej wiary i otwarcia się na zrozumienie, że czasami najgłębsza miłość objawia się w subtelny i tajemniczy sposób, który tylko serce może dostrzec. W ten sposób ta podróż pełna odkryć może nas doprowadzić do nowego zrozumienia naszych duchowych korzeni, powiązań istniejących poza światem materialnym i tego, jak ważne jest zwracanie uwagi na znaki, które wszechświat wysyła, aby poprowadzić nas w chwilach zwątpienia lub trudności. Zagłębiając się w tę niewidzialną więź, należy pamiętać, że może ona objawiać się również poprzez wyostrzoną intuicję, swego rodzaju wewnętrzny głos, który pomaga nam podejmować decyzje w kluczowych momentach. To uczucie, że ktoś u naszego boku, nawet jeśli niewidoczny, nami kieruje, stanowi warstwę ochronną, która wykracza poza racjonalne pojmowanie. Kiedy mamy takie wrażenie, często pojawia się ono bez żadnego wyraźnego powodu, niczym delikatny wietrzyk, który dotyka naszych zmysłów i sprawia, że czujemy się bezpiecznie, nawet w niesprzyjających sytuacjach. Ta intuicja, często interpretowana jako rodzaj cichego ostrzeżenia, może pomóc nam podjąć właściwe decyzje lub uniknąć działań, które mogłyby nam zaszkodzić, wzmacniając przekonanie, że istnieje wyższa siła, która się nami opiekuje, nawet gdy nie ma słów lub gestów fizycznych. Co więcej, istnieje jeszcze subtelniejszy, ale głęboko transformacyjny aspekt tego zjawiska. Gdy zdamy sobie sprawę, że te oznaki troski i ochrony nie ograniczają się wyłącznie do kwestii emocjonalnych i duchowych. Mogą również wpływać na nasze zdrowie fizyczne, nastrój, a nawet energię życiową.
Na przykład, gdy przechodzimy przez chwilę wielkiego stresu lub kruchości, możemy zauważyć nagłą poprawę naszej odporności lub uczucie ulgi, które zdaje się przychodzić znikąd, niczym niewidzialny balsam. To uczucie może być w istocie namacalnym wyrazem tej kochającej obecności, która podtrzymuje nas w stopniu wykraczającym poza to, co jesteśmy w stanie postrzegać zdrowymi zmysłami, wzmacniając więź, jaką mamy z siłami wszechświata, które nas otaczają i chronią. Kolejną ważną kwestią jest zrozumienie, że te sygnały ochronne odnoszą się również do momentów podejmowania trudnych decyzji. Gdy stajemy w obliczu skomplikowanych wyborów, obecność niewidzialnej siły może obudzić w nas poczucie spokoju lub niepokoju. Siła ta pełni funkcję wewnętrznego systemu ostrzegawczego, który pokazuje nam ścieżkę, którą powinniśmy podążać, a której unikać. Te chwile wymagają naszej pełnej uwagi, ponieważ często pojawiają się za sprawą drobnych zbiegów okoliczności, które wydają się zbyt niezwykłe, by rzeczywiście nimi być. Na przykład piosenka, która zaczyna grać dokładnie w odpowiednim momencie, osoba, która pojawia się we właściwym momencie lub nieoczekiwane wspomnienie, które kieruje nas na właściwą ścieżkę. Doświadczenia te służą jako przypomnienie, że nawet w pozornej samotności tak naprawdę nigdy nie jesteśmy sami, ponieważ nasze życie jest chronione przez sieć bezpieczeństwa, nawet jeśli jest ona niewidoczna dla fizycznego oka. Należy jednak pamiętać, że tej energii troski nie należy interpretować jako interwencji, która całkowicie eliminuje nasze wyzwania i trudności. Wręcz przeciwnie, działa jak siła wzmacniająca naszą odporność, ucząc nas wiary we własne umiejętności pokonywania przeszkód. Podobnie jak rzeka, która płynie wśród skał i małych przeszkód, ta subtelna siła kształtuje naszą podróż, prowadząc nas naprzód z nadzieją i odwagą. Zrozumienie tej dynamiki pomaga nam rozwinąć bardziej otwartą i pewną siebie postawę, umożliwiając nam jeszcze wyraźniejsze rozpoznawanie tych znaków i dostrajanie się do źródła bezwarunkowej miłości, która jest zawsze obecna, nawet jeśli nie możemy jej dostrzec. W chwili, gdy zaczynamy postrzegać te szczegóły wyraźniej, nasza percepcja rzeczywistości poszerza się, odsłaniając wymiar, który często zaniedbujemy w codziennym życiu. Ta subtelna warstwa ochronna zachęca nas do otwarcia naszego wewnętrznego oka, abyśmy mogli patrzeć dalej niż tylko na sprawy materialne, wzmacniając tym samym nasze połączenie z tym, co duchowe. Kiedy pozwolimy sobie przeżyć to doświadczenie, zaczynamy rozumieć, że wokół nas istnieje wszechświat energii, często ukrytych pod postacią małych znaków, które razem tworzą nieprzerwany przekaz troski, miłości i wskazówek. W ten sposób każde przejawienie, bez względu na to, jak małe mogłoby się wydawać, staje się przypomnieniem, że nie zostaliśmy porzuceni na ścieżce, nawet w chwilach największej bezbronności. W miarę jak poszerzamy tę wiedzę, zaczynamy żyć z odnowioną ufnością, że nawet w przypadku braku fizycznej obecności, miłość, która nas podtrzymuje, pozostaje żywa i aktywna, gotowa wspierać nas na każdym kroku podejmowanym w kierunku naszego rozwoju i ewolucji. Kiedy przyjrzymy się liniom, które dotąd przecinały nasze myśli, uświadomimy sobie, że istnieje niewidzialna sieć, utkana z delikatnych niuansów, które często umykają racjonalnej percepcji. Ta sieć subtelnych, acz nieuchwytnych energii kształtuje nasze doświadczenia w sposób, który przeczy logice, odsłaniając wymiar troski wykraczający poza ograniczenia świata materialnego. To tak, jakbyśmy po drodze przeszli przez rodzaj niewidzialnej mozaiki, w której każdy element, choćby dyskretny, przyczynia się do większej kompozycji, która zaprasza nas do zaufania sile niewidzialnego, do stałej obecności ochrony, która nie potrzebuje konkretnych dowodów, gdyż objawia się w istocie naszych emocji, intuicji i drobnych zbiegów okoliczności pełnych znaczenia. Integracja tych elementów staje się w ten sposób rodzajem pomostu łączącego to, co jesteśmy w stanie zrozumieć, z tym, co, choć nie jesteśmy w stanie tego zmierzyć, głęboko odczuwamy. Rozmyślając nad tą podróżą, staje się jasne, że zrozumienia tych przejawów nie należy sprowadzać do sfery przypadku czy przesądu, ale traktować je jako okazję do poszerzenia naszej wrażliwości na subtelności otaczającego nas wszechświata. Podtekst naszych doświadczeń wskazuje na istnienie siły ochronnej, która pozostaje aktywna nawet w przypadku braku widocznych znaków lub namacalnych przejawów, wzmacniając przekonanie, że naszej podróży towarzyszy kochająca obecność, która przekracza granice percepcji i zachęca nas do postawy otwartości i zaufania. Podobnie jak wewnętrzny kompas, który prowadzi żeglarzy po wzburzonym morzu, te niewidoczne sygnały działają jak cichy sygnał, wspomagając nasze decyzje i wzmacniając naszą odporność w obliczu emocjonalnych burz.
To zrozumienie, wynikające z rozpoznania złożoności i głębi tego związku, przygotuje nas do zagłębienia się w to, co najgłębsze i najbardziej odkrywcze w relacji między tym, co ludzkie i tym, co boskie, między tym, co widzialne, a tym, co niewidzialne. Kiedy przeplatają się te nici zrozumienia, staje się jasne, że istnieje cicha harmonia, która leży u podstaw całego naszego doświadczenia życiowego. Symfonia energii, która często pozostaje niezauważona w naszym zabieganym życiu, ale która jest obecna w drobnych wibracjach codziennego życia. W tej grze subtelnych sił każdy szczegół zdaje się sprzysięgać na korzyść naszej ewolucji, co sugeruje, że chociaż nie możemy jej zobaczyć fizycznymi oczami, ta niewidzialna obecność oferuje solidną gwarancję, że nasze emocje, nasze bóle i nasze radości nie są odizolowane, ale stanowią część większej struktury, która łączy nas ze wszechświatem. Uświadomienie sobie tego staje się kluczem do zrozumienia, że miłość i ochrona, choć często ukryte, są czymś stałym i kształtują nasze doświadczenia w sposób, który pozwala nam iść naprzód z większą nadzieją i odwagą. W miarę jak lepiej rozumiemy tę dynamikę, nadzieja umacnia się w przekonaniu, że to, co niewidzialne, dalekie od bycia czymś mistycznym czy abstrakcyjnym, ma namacalny wpływ na naszą codzienną podróż. Odkryliśmy, że połączenie się z tym polem energetycznym zmusza nas do rozwijania postawy większej uwagi i wdzięczności, a także zachęca nas do zaufania niewidzialnej sile, która zawsze działa na naszą korzyść, nawet jeśli wszystko wokół zdaje się wskazywać na coś innego. Przechodząc zatem przez ten etap rozpoznania i wrażliwości, jesteśmy o krok od odkrycia prawdy, która wykracza poza słowa i pojęcia. Prawdy, która pulsuje w rytmie serca i wibracji ducha. Dzięki temu głębszemu zrozumieniu, ścieżka, która się przed nami otwiera, ukazuje się nie tylko jako ciąg zdarzeń, ale jako okazja do nawiązania kontaktu z obecnością, która w ciszy i delikatnym dotyku prowadzi nas poza granice tego, co widzialne, zapraszając nas do uświadomienia sobie, że największa ochrona jest już obecna w nas i wokół nas, czekając na moment, by objawić się w całej swojej pełni. Miłość, na którą czekałeś, jest już w drodze, w obfitości.
i bez granic. Energia ta przynosi Ci emocjonalny dobrobyt, na który zasługujesz. Przygotuj swoje serce, aby naprawdę otrzymywać. Komentarz. Otrzymuję miłość osiemset osiemdziesiąt osiem i przyciągam zdrowe relacje. osiemdziesiąt osiem to liczba obfitości i miłości, która się mnoży.